Stadiony kropka net prezentują Stadionowe perełki z niższych lig w Polsce. Dogrywka. Część druga. Nowy rok jaki, cały rok taki. Dlatego cieszymy się, że wybraliście nas, coraz mniej skromną redakcję Stadiony kropka net. Przed nami kolejna wyprawa do zakamarków polskiej stadionowej mapy. Będziemy między innymi na Mazurach, w geometrycznym środku Polski oraz na wyspie. Zanim przejdziemy do pierwszej perełki, chcielibyśmy prosić Was o zasubskrybowanie naszego kanału, a także o pozostawienie lajka oraz komentarza pod tym materiałem. Tymczasem nasz pociąg już robi pyr-pyr, bo zaczynamy od Wielkopolski. Stadion Warty Międzychód. Pojemność czterysta. Warta Międzychód. Czwarta liga. Grupa Wielkopolska. Na terenie stadionu z miasta nad Wartą stała niegdyś stara drewniana trybuna zachodnia. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego przeprowadzono jednak kompletną przebudowę i dzisiaj pozostał po niej tylko mur, który kiedyś podtrzymywał konstrukcję. Na obecnej żelbetowej trybunie może zasiąść czterysta osób, a nad nią rozpościera się godny uwagi drewniany dach. Remont obiektu objął również nawierzchnię boiska, a na północy stworzono pawilon z szatniami i innymi funkcjami, nazwany Domem Sportowca, oferujący widok nie tylko na boisko, ale też na jezioro. Stadion Marszałka Józefa Piłsudskiego, pojemność pięćset dwa. Błonianka Błonie, trzecia liga, grupa pierwsza. Pierwsza wzmianka o Błoniach sięga trzynastego wieku, a klub sportowy korzystający z tamtejszego obiektu założono w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Stadion Marszałka Józefa Piłsudskiego wybudowany został w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Najwięcej widzów na meczu zebrało się w latach siedemdziesiątych. Na spotkanie przeciwko Wiśle Płock przybyło około trzech tysięcy kibiców. Ostatnia modernizacja obejmuje natomiast lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące siedemnastego. W dwa tysiące czternastym roku rozpoczęto przygotowania do remontu areny, a planowana inwestycja dotyczyła budowy nowej, całkowicie zadaszonej trybuny, mającej stanowić także zaplecze klubowe. Obiekt uroczyście otwarto w setną rocznicę powstania miejscowej Błonianki, dokładnie ósmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku.
Stadion Rekordu. Pojemność sześćset dwadzieścia. Rekord Bielsko-Biała. Trzecia liga. Grupa trzecia. Przenosimy się do miasta, w którym tworzono kreskówki Bolek i Lolek oraz Reksio. Tradycyjna piłka nożna jest tu na drugim planie z powodu drużyny futsalowej grającej w ekstraklasie. Stadion jest otoczony dwoma boiskami treningowymi, boiskiem właśnie do futsalu, hotelem i halą sportową. Ulokowany częściowo w niecce obiekt dysponuje jedną trybuną z czterema sektorami po północnej stronie boiska. Na południu znajduje się jedynie skromny sektor dla przyjezdnych. Z poziomu obiektu, do którego przylega pas drzew, rozciąga się widok na Pogórze Śląskie. Na terenie kompleksu znajduje się także pełnowymiarowe boisko treningowe ze sztuczną nawierzchnią i oświetleniem, oddane do użytku w dwa tysiące ósmym roku jako pierwsze tego typu w regionie. Na głównym stadionie swoje spotkania rozgrywają natomiast także piłkarki sekcji kobiecej, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku po raz pierwszy w historii awansowały do Ekstraligi. Stadion Roztocza. Pojemność sześćset sześćdziesiąt. Roztocze Szczebrzeszyn. Klasa A. Grupa Zamość. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Oprócz chrząszcza znajdziemy tu synagogi, cerkwie i kościoły, a pomiędzy nimi stadion miejski, który choć rozmiarem nie grzeszy, posiada ciekawe elementy. Godną uwagi konstrukcją jest dach nad trybuną. Jest on stworzony z mniejszych daszków, które łączą się ze sobą i kreują swoistego zygzaka. Stadion sportowy w Szczebrzeszynie w latach dwa tysiące dziesiątym jedenaście przeszedł gruntowną modernizację. Otrzymał nową trybunę główną z sześcioma sektorami. W każdym z nich jest sto dziesięć krzesełek. Stadion Prochu. Pojemność siedemset cztery. Proch Pionki. Liga Okręgowa. Grupa Radom. W okresie międzywojennym Pionki były jednym z najnowocześniejszych miast w Polsce. Funkcjonowała tam największa w Europie fabryka zbrojeniowa, a po wojnie zakłady te były największym na świecie producentem płyt gramofonowych. Wtedy też powstał tam stadion miejski. Na początku dysponował krytą trybuną dla trzystu osób. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku stworzono trybuny nasypowe. W tamtych czasach stadion osiągnął swoją szczytową pojemność, około pięciu tysięcy kibiców. Wskutek przebudowy prowadzonej w kilku etapach w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące osiemnastego obiekt dziś nie ma już nawet tysiąca miejsc. Za to wszystkie zlokalizowane są na żelbetowej trybunie głównej, która oferuje pełne zaplecze tak dla zawodowców, jak i amatorów.
Izo Arena, pojemność dziewięćset pięćdziesiąt cztery, Izolator Boguchwała, czwarta liga, Grupa Podkarpacka. Wyjątkowa, dająca się zapamiętać nazwa klubu oraz stadion, z którego na stałe bądź okresowo korzystają aż trzy kluby. Teren pod budowę boiska piłkarskiego w Boguchwale uzyskano po drugiej wojnie światowej od dyrekcji upaństwowionej fabryki porcelany. Obiekt oddano do użytku w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, a aktu poświęcenia dokonał ówczesny proboszcz parafii Boguchwała. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmym dokonano gruntownej modernizacji stadionu. Przy okazji ponownego otwarcia czternastego września dwa tysiące siódmego roku odbył się na stadionie mecz piłkarskich reprezentacji Polski i Rumunii do lat szesnastu. W późniejszych latach mecze reprezentacji młodzieżowych na tym stadionie organizowano jeszcze kilkukrotnie. Po remoncie obiekt był jednym z bardziej reprezentacyjnych kameralnych stadionów w kraju. Stadion Fortecy, pojemność dziewięćset osiemdziesiąt pięć, Forteca Świerklany, klasa okręgowa, Grupa Śląska trzecia, Racibórz Rybnik. Według legend odpoczywał tam kiedyś sam Jan Sobieski, a konkretnie pod najgrubszym jednopniowym bukiem w Polsce, nazywanym od jego nazwiska. Niedaleko znajduje się siedziba klubu sportowego Forteca Świerklany. Stadion mieści się przy ulicy Zamkowej. Trybuna kryta liczy dziewięćset trzydzieści pięć miejsc siedzących, a około pięćdziesiąt miejsc stojących jest przeznaczonych dla gości na trybunie otwartej. Boisko główne posiada nawierzchnię sztuczną. Na terenie obiektu znajduje się oświetlenie z nagłośnieniem oraz budynek z zapleczem organizacyjnym. Krzesełka na trybunie tworzą natomiast napis Forteca. Stadion Janusza Kusocińskiego. Pojemność dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Polonia Stal Świdnica. Czwarta liga. Grupa Dolnośląska Wschód. Bliżej do tysiąca miejsc być nie mogło. Stadion w mieście, którego ratusz pamięta średniowiecze, został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, a otworzono go szesnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Na początku nosił imię Helmuta Brücknera. Po drugiej wojnie światowej Świdnica znalazła się w granicach Polski, a gospodarzem stadionu została miejscowa Polonia.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku nadano stadionowi imię Janusza Kusocińskiego. W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego przeprowadzono gruntowną modernizację obiektu. Między innymi położono nową tartanową bieżnię lekkoatletyczną, a w miejsce starych trybun powstały zupełnie nowe, częściowo zadaszone, mogące pomieścić dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kibiców. Przed przebudową pojemność stadionu wynosiła trzy tysiące widzów. Jesteśmy w mniej więcej połowie naszej drogi, więc chcemy zachęcić Was do skomentowania tego filmiku, a także do zostawienia łapki w górze. Zauważyliśmy też, że ponad dziewięćdziesiąt procent naszych widzów nie subskrybuje jeszcze tego kanału. Dając nam suba i klikając w dzwoneczek, nie ominą Was kolejne materiały, a jednocześnie wspomożecie nasz rozwój na YouTubie. Stadion Pomezanii. Pojemność tysiąc siedemset trzydzieści. Pomezania Malbork. Czwarta liga. Grupa Pomorska. Dziewiąta pozycja na naszej liście i dedykacja dla sympatycznego pana Romualda, który walczył o angaż stadionu w naszym filmiku. I oto jest. Znajduje się w parku całkiem niedaleko Malborskiego Zamku, a dziesięć lat temu żywiono z nim pewne nadzieje związane z Euro dwa tysiące dwanaście. Stadionem turniejowym oczywiście być nie miał, ale Malbork mógł stać się bazą treningową dla jednej z reprezentacji narodowych występujących w mistrzostwach. Aby mieć większe szanse na pozyskanie pieniędzy z zewnątrz, władze Malborka zamierzały nawiązać strategiczną współpracę z Gdańskiem. Skończyło się jednak na oglądaniu najlepszych piłkarzy Europy na miejskim telebimie. Stadion księdza pułkownika Jana Mrugacza. Pojemność tysiąc siedemset trzydzieści. Legionovia Legionowo. Trzecia liga. Grupa pierwsza. Mimo że Legionowo zasłynęło z uszycia największego balonu stratosferycznego na świecie, my zostajemy na ziemi. W przeciwieństwie do areny w Malborku, podczas Euro dwa tysiące dwanaście stadion Legionovii pełnił funkcję centrum treningowego. Przyjechała tu reprezentacja Grecji. Obiekt w podwarszawskim mieście przez lata miał tylko jedną trybunę, za to bardzo charakterystyczną. Po pierwsze, na koronie nasypu powstała oświetlona alejka, stanowiąca przejście przez miejski park. Po drugie, konstrukcję wieńczy wysoka żelbetowa wieża spikerska z nadajnikiem. W dwa tysiące piętnastym roku miasto przeprowadziło ważną inwestycję. Dach o powierzchni siedmiuset pięćdziesięciu metrów kwadratowych został w większości zajęty przez baterie słoneczne, dzięki czemu jako pierwszy polski stadion obiekt w Legionowie lwią część energii produkuje sam.
Stadion Pelikana. Pojemność dwa tysiące sto. Pelikan Łowicz. Trzecia liga. Grupa pierwsza. Po znalezieniu się w jednym z najstarszych miast Polski prawie zniknęliśmy w Trójkącie Łowickim, jedynym w kraju rynku o takim kształcie. Trafiliśmy na szczęście na stadion Pelikana. Jeszcze na początku dwudziestego pierwszego wieku stadion w Łowiczu był w praktyce boiskiem piłkarskim bez zaplecza i trybun. W dwa tysiące siódmym roku klub wywalczył historyczny awans do drugiej ligi, w związku z czym w sezonie dwa tysiące siódmym ósmym obiekt gościł występy tego zespołu na trzecim szczeblu rozgrywek ligowych. Stadion miał już wtedy zachodnią trybunę główną, a w dwa tysiące dwunastym roku dodano do niej dach. W dwa tysiące ósmym roku natomiast powstała trybuna południowa dla ośmiuset sześćdziesięciu widzów. Wschodnia strona pozostaje otwarta, natomiast na północy znajduje się siedziba klubu i parkingi. Stadion Wisły Sandomierz, pojemność dwa tysiące dwieście dziewiętnaście, Wisła Sandomierz, trzecia liga, grupa czwarta. Aż się prosiło o wykorzystanie stadionu w odcinku Ojca Mateusza pod tytułem Piłkarski Pasjans. Zdaje się, że nieszczęścia omijają obiekt Wisły Sandomierz. Blisko stulatek wygląd zawdzięcza przebudowie, której dokonano w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego. Powstały wówczas dwie żelbetowe trybuny z krzesełkami i zadaszeniem. Większa z nich mieści też dodatkowe pomieszczenia dla sportowców, pracowników MOSiR i mediów, a na jej dachu znalazł się taras widokowy. Na inaugurację przebudowanego stadionu zagrały tutaj reprezentacje U dwadzieścia trzy Polski i Portugalii. W składzie gospodarzy znaleźli się tacy piłkarze jak Adrian Mierzejewski, Cezary Wilk czy Radosław Majewski. Stadion Stefana Marcinkiewicza. Pojemność dwa tysiące sześćset czterdzieści dwa. Mazur Ełk. Klasa okręgowa. Grupa warmińsko-mazurska pierwsza. Kierujemy się w stronę miasta, które mimo swojej krótkiej nazwy jest największym na Mazurach. Tamtejszy stadion został wybudowany na początku drugiej połowy dwudziestego wieku i był kilkakrotnie modernizowany. Obiekt przeszedł gruntowną przebudowę, która zakończyła się w dwa tysiące dwunastym roku. W sumie kosztowała ona jedenaście milionów złotych, a obejmowała na przykład wykonanie nowej płyty głównej, bieżni tartanowej wraz z częścią służącą do uprawiania dyscyplin lekkoatletycznych i umocnienie skarpy. Na ełckim stadionie odbył się w dwa tysiące czwartym roku mecz młodzieżowych reprezentacji Polski i Litwy. W przerwie na boisko wbiegł Sławomir Peszko, a jedyną bramkę dla Polski zdobył
Łukasz Piszczek!
Stadion Floty, pojemność trzy tysiące siedemdziesiąt, Flota Świnoujście, czwarta liga, grupa zachodniopomorska. Chcecie dostać się na stadion bez wsiadania na prom? Jeśli wyłączycie teraz filmik, będziecie musieli jechać aż przez Niemcy. Na północ od centrum miasta, na wyspie Uznam, znajdujemy otoczony zewsząd drzewami stadion Floty. Pierwotnie trybuny były zbliżonych do siebie rozmiarów, jednak w dwa tysiące ósmym roku do południowej części dodano cztery górne sektory, mające po cztery rzędy. Jeszcze kilka lat temu wyspiarski klub grał nawet w pierwszej lidze, a na Leśnej Arenie przyjmował Śląsk Wrocław w ramach Pucharu Polski. Mamy nadzieję, że na nietypowo ulokowany stadion niedługo znów przyjadą, bądź przypłyną, duże piłkarskie firmy. Stadion Henryka Reymana, pojemność trzy tysiące pięćset, K S Kutno, czwarta liga, grupa łódzka. Ostatni, czyli największy przystanek na naszej liście. To idealne miejsce, abyśmy potem wszyscy rozeszli się w swoje strony. Stadion w Kutnie znajduje się bowiem niecałe pięć kilometrów od środka Polski. W stadionowym centrum kraju nad Wisłą witają nas trybuny mieszczące około trzech i pół tysiąca miejsc. Ich liczba wynosi tyle po modernizacji, która zaszła dziewiętnaście lat temu. Od dwa tysiące szóstego roku nosi imię Henryka Reymana, legendy Wisły Kraków, zawodnika reprezentacji Polski i kapitana naszej reprezentacji na Olimpiadzie w Paryżu dziewięćdziesiąt osiem lat temu. Nie wiedzieć czemu patronat Reymana stadion w Kutnie otrzymał wcześniej niż stadion w Krakowie. Na obiekcie siedmiokrotnie rozegrano finał piłkarskiego Pucharu Polski Kobiet. Tą niespodziewaną informacją kończymy już drugą część dogrywki, w której zaprezentowaliśmy Wam piętnaście stadionowych perełek z niższych lig w Polsce. Jeśli będziecie w pobliżu któregoś z nich, nie zapomnijcie zrobić fotki i oznaczyć nas w social mediach. Który z obiektów przypadł Wam do gustu najbardziej? Dajcie nam o tym znać w sekcji komentarzy. Mamy nadzieję, że przez ten rok będzie Was tylko więcej. Polecamy się i zapraszamy przy okazji kolejnych filmików.